Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura 2015, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 17. Pole rombu o obwodzie 8 jest równe 1. Kąt ostry tego rombu ma miarę alfa. Należy wybrać przedział, w jakim znajduje się wartość kąta alfa spośród czterech możliwych odpowiedzi. W zadaniu mamy do czynienia z rombem, czyli z czworokątem o wszystkich bokach równej długości. Oznaczmy długość boku rombu małą literą a. Interesuje nas wartość kąta ostrego oznaczonego na rysunku grecką literą alfa. Wykorzystajmy kolejno informacje podane w treści zadania. Zacznijmy od obwodu naszej figury. Obwód rombu to 4 razy długość boku, czyli 4 razy a. U nas obwód wynosi 8. Oznacza to, że 4a jest równe 8, co daje a równe 2. Mamy więc długość boku naszego rombu. Kolejna informacja to pole powierzchni rombu. Żeby obliczyć to pole, potraktujmy romb jak każdy inny równoległobok. Drugi rysunek pokazuje romb ustawiony w taki sposób, że jeden z boków jest poziomą podstawą. Do obliczenia pola powierzchni potrzebujemy długości wysokości oznaczonej na rysunku małą literą h. Długość wysokości h jest równa a razy sinus kąta alfa. Z kolei pole powierzchni jest równe a razy h. Podstawiamy pod h wyrażenie z długością boku a i sinusem alfa. Otrzymujemy pole równe a kwadrat razy sinus kąta alfa. W treści zadania podano, że pole powierzchni rombu wynosi 1. Pozwala to sformułować równanie a kwadrat razy sinus alfa równe 1. Przekształcamy otrzymane równanie tak, aby obliczyć wartość kąta alfa. Możemy dzielić przez a kwadrat, bo a to przecież długość boku naszego rombu, która musi być większa od zera. Dostajemy sinus alfa równy 1/4, czyli 25 setnych.
Zerkamy teraz do tablic matematycznych i wyszukujemy wartości kątów, których sinus jest najbliższy wartości 25 setnych. Mamy kąt 14 stopni, dla którego funkcja sinus ma wartość w przybliżeniu równą 2419 dziesięciotysięcznych oraz kąt 15 stopni, dla którego funkcja sinus ma wartość 2588 dziesięciotysięcznych. Mamy więc jeden kąt, którego sinus jest mniejszy od sinusa kąta alfa i drugi kąt, którego sinus jest większy od sinusa kąta alfa. Oznacza to, że wartość kąta alfa mieści się między 14 a 15 stopni. Natomiast prawidłową odpowiedzią z treści zadania jest odpowiedź A.